Realizowane w sezon. Także odnośnie tej decyzji dotyczącej remontu drogi w Gilowej, ja bym się wstrzymał tutaj w tym momencie do czasu spotkania z zarządem powiatu. No, dziękuję.
Proszę bardzo, jeszcze
To odnosząc się tutaj do sugestii kolegi radnego Ryszarda, ta tutaj kwota przeznaczona w naszym budżecie jest to w tym momencie suma intencyjna bez przeznaczania na konkretny cel. Więc te sprawy będą jeszcze tutaj wspólnie z powiatem dyskutowane. Tu jest tylko taka intencja, że taka kwota ma się tu znaleźć, natomiast poza tym.
No, dziękuję bardzo. O przedstawienie uchwał Regionalnej Izby Obrachunkowej w Lublinie proszę panią Danutę Jabłońską.
Uchwała z dnia 28 listopada 2014 roku składu orzekającego Regionalnej Izby Obrachunkowej w Lublinie w sprawie opinii o przedłożonym projekcie uchwały budżetowej Gminy Goraj na 2015 rok. Po analizie projektu uchwały budżetowej Gminy Goraj na 2015 rok, przedłożonego wraz z uzasadnieniem, uchwala co następuje. Opiniuje się pozytywnie przedłożony projekt uchwały budżetowej Gminy Goraj na 2015 rok. Skład orzekający Regionalnej Izby Obrachunkowej w Lublinie został upoważniony na podstawie artykułu 13 ust. 3 ustawy z dnia 7 października 1992 roku do wydania opinii m.in. o przedkładanych przez organy wykonawcze jednostek samorządu terytorialnego projektach uchwał budżetowych. Projekt uchwały budżetowej Gminy Goraj na 2015 rok wraz z uzasadnieniem wpłynął do Izby w Lublinie 17 listopada 2014 roku. Skład orzekający dokonał analizy przedłożonego projektu, biorąc pod uwagę jego zgodność z prawem. Skład orzekający zapoznał się też z oceną projektu dokonaną przez Wydział Informacji, Analiz i Szkoleń RIO. Projekt uchwały budżetowej określa dochody ogółem w kwocie 9 950 000 złotych, w tym dochody bieżące 9 403 824 zł, wydatki ogółem w kwocie 11 494 387 zł, w tym wydatki bieżące 9 394 580 zł, Oraz przychody w kwocie 2 337 677 zł i rozchody w kwocie 793 317 zł. W wyniku dokonanej analizy skład orzekający stwierdza, że projekt uchwały budżetowej zawiera wszystkie niezbędne do oceny informacje oraz wymaganą przez ustawę o finansach publicznych szczegółowość. Skład orzekający nie dopatrzył się w przedłożonym projekcie uchwały budżetowej na 2015 rok naruszenia przepisów prawa, w tym ustawy o finansach publicznych. Z tych powodów faktycznych i prawnych skład orzekający postanowił zaopiniować pozytywnie projekt uchwały budżetowej Gminy Goraj na 2015 rok. Opinia natomiast nie uwzględnia oceny celowości planowanych na 2015 rok kwot wydatków bieżących i majątkowych oraz planowanych do zaciągnięcia kredytów i innych zobowiązań. Analiza i ocena celowości wszystkich zawartych w projekcie uchwały budżetowej postanowień należy do Rady Gminy Goraj i jej komisji. Od niniejszej uchwały przysługuje odwołanie do Kolegium Regionalnej Izby. Podpisała przewodnicząca składu orzekającego Joanna Janik.
Dziękuję za jedne i proszę o swoje.
Teraz opinie.
Nie?
Opinia Komisji Rewizyjnej Rady Gminy Goraj dotycząca projektu uchwały nr 4/17/15 Rady Gminy Goraj z 12 stycznia 2015 roku. Wysoka Rado, Komisja Rewizyjna w składzie wyżej przedstawionym pozytywnie opiniuje przedłożony przez wójta Gminy Goraj projekt budżetu Gminy Goraj na 2015 rok w treści przyjętej na wspólnym posiedzeniu Komisji Rady Gminy. Komisja wnioskuje, by pan wójt Gminy Goraj czynił intensywne starania o pozyskanie dodatkowych środków finansowych na potrzeby Gminy Goraj oraz oszczędnie gospodarował posiadanymi środkami budżetowymi. Powyższa opinia została przyjęta jednogłośnie. Ostateczną decyzję komisja pozostawia Wysokiej Radzie.
Dziękuję bardzo Pani Przewodniczącej. Proszę Pana Wójta Gminy o ustosunkowanie się do opinii Komisji Rewizyjnej w sprawie projektu budżetu Gminy Goraj na 2015 rok.
Dziękuję, panie przewodniczący. No, skoro opinia Komisji Rewizyjnej jest pozytywna, więc nie mam praktycznie nic do dodania. No i dziękuję za taką opinię.
Pozytywnie Pan opiniuje, tak? Dobrze.
Póki co.
Proszę Państwa radnych o zadawanie pytań dotyczących budżetu Gminy Goraj na 2015 rok.
Poczekamy troszkę, może pan zobaczy.
Aha, pytania.
Nie.
Chciałabym tak dla wnikliwie słuchających, bo może kto dokładnie słuchał opinii Regionalnej Izby Obrachunkowej i będzie słuchał uchwały, którą będę czytała, będą inne kwoty, jeśli chodzi o dochody, wydatki, kwota deficytu. Bo pan wójt właśnie skorzystał z możliwości, jaką daje mu ustawa o finansach publicznych i dokonał autopoprawki, żeby wygospodarować środki na zadania, które przedstawi, no to jest dla powiatu. To było wszystko omawiane bardzo szczegółowo na komisji, ale to tylko tak dla informacji.
Dziękuję bardzo, pani skarbnik. Jeszcze pan wójt?
Skoro nikt nie pyta, to może ja powiem o rzeczach ważnych, chociaż wszyscy wiedzą, co w ramach tego budżetu uchwalamy, bo inne rzeczy, funkcjonowanie urzędu, jednostek, to wszyscy wiedzą, ale głównie to zazwyczaj zawsze to interesuje mieszkańców.
Proszę bardzo.
Mnie interesowało też swego czasu jako radnego, jakie zadania będą realizowane, no, bo to jest ważne w budżecie, co się planuje. Więc planujemy w pierwszym rzędzie właśnie budowę sieci wodociągowej i sieci kanalizacyjnej i przebudowę sieci wodociągowej w Goraju, o czym tu już wstępnie wspominałem, gdzie przetarg jest w trakcie rozstrzygnięcia. Kolejne zadanie jest to fundusze sołeckie, ale to są drogi, w większości drogi właśnie, jeśli chodzi o fundusze sołeckie, więc tu już może nie będę wchodził w jakieś szczegóły. Państwo radni doskonale wiedzą, które te odcinki dróg były, omawialiśmy to na komisji. Natomiast kolejne zadanie to jest ukończenie tutaj tej przebudowy boiska w Zastawiu. No i chyba największe zadanie, o którym w tym momencie jeszcze w budżecie nie mówimy, ale za moment będzie podejmowane, to jest właśnie montaż instalacji solarnych. Więc niejako też ten budżet będzie zmieniał kształt, bo będziemy przyjmować troszeczkę tych środków. Poza tym cóż innego, podjęte zostaną pewne działania odnośnie, już zostały podjęte odnośnie możliwości remontu budynku przedszkola.
Jak również działania w Gminnym Ośrodku Kultury, być może, gdzie został złożony wniosek o dofinansowanie. Jeśli ten wniosek uzyskałby akceptację, no to dalsze prace byłyby realizowane. Jeśli nie, to pewne drobne rzeczy pewno będą siłami własnymi, natomiast pozostała część nie. No i z takich większych zadań, no to praktycznie nie, no właśnie drogi te powodziowe. O, drogi powodziowe też szczegółowo chyba były omawiane na komisjach, gdzie, w których miejscowościach. Gdyby się to udało, no to też jest to znaczne przedsięwzięcie. Natomiast no wszystko inne musimy czekać. Niestety jesteśmy niezbyt bogatą gminą, bo te 10 milionów to jest niewiele, mając na uwadze też te rzeczy tutaj, utrzymanie, funkcjonowanie jednostek urzędu i oświetlenia innych rzeczy, no po prostu jest to, nie jesteśmy nic w stanie więcej wygospodarować, co dotyczy obecnego tutaj budżetu na rok 2015. Jeśli będziemy tu pracować, współpracować, jakieś nowe pomysły, nowe zamysły, może też możliwości pojawią się, będziemy je po prostu wprowadzać w trakcie roku. Tak, dziękuję i proszę o przyjęcie budżetu w formie przedstawionej.
Dziękuję bardzo. Są uwagi do budżetu? O przedłożenie projektu uchwały nr 4/17/15 w sprawie uchwały budżetowej na 2015 rok. Proszę Panią Dorotę Hawryło, składniczkę projektu uchwały.
Uchwała nr 4/17/15 Rady Gminy Goraj z dnia 29 stycznia 2015 roku w sprawie uchwały budżetowej na rok 2015. Podstawę prawną pomijam. Paragraf pierwszy. Określa się łączną kwotę planowanych dochodów budżetu gminy w kwocie 10 004 027 zł, z czego dochody bieżące w kwocie 9 457 824 zł i dochody majątkowe w kwocie 546 203 zł, zgodnie z załącznikiem nr 1. W tym dotacje celowe na realizację zadań z zakresu administracji rządowej i innych zadań zleconych gminie uchwałami w kwocie 1 547 566 zł. Dotacje celowe na zadania realizowane w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego w kwocie 9 tysięcy, przepraszam. Dochody z tytułu wydawania zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych w kwocie 54 tysiące. Dochody z tytułu opłat i kar za korzystanie ze środowiska w kwocie 2,5 tysiąca złotych. Dochody z tytułu opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi w kwocie 186 tysięcy. Paragraf drugi. Określa się łączną kwotę planowanych wydatków budżetu gminy w kwocie 11 678 387 zł.
Z tego wydatki bieżące w kwocie 9 323 580 zł i wydatki majątkowe w kwocie 2 354 807 zł, zgodnie z załącznikiem nr 2. W tym wydatki na zadania z zakresu administracji rządowej i inne zadania zlecone gminie ustawami w kwocie 1 547 566 zł. Wydatki na zadania realizowane w drodze umów lub porozumień między jednostkami samorządu terytorialnego w kwocie 20 500 zł. Wydatki na realizację zadań określonych w programie profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych w kwocie 52 500 zł. Wydatki na realizację zadań określonych w programie przeciwdziałania narkomanii w kwocie 1500 zł. Wydatki na ochronę środowiska i gospodarki wodnej w kwocie 2500 zł. Wydatki na realizację zadań związanych z funkcjonowaniem systemu gospodarowania odpadami w kwocie 221 tysięcy. Paragraf trzeci. Kwotę planowanego deficytu określa się w wysokości 1 674 360 zł. Źródłami pokrycia deficytu są przychody pochodzące z kredytów i pożyczek 1 324 360 zł, wolnych środków jako nadwyżki środków pieniężnych na rachunku budżetu gminy wynikających z rozliczeń wyemitowanych papierów wartościowych, kredytów i pożyczek z lat ubiegłych 350 tysięcy złotych. Paragraf czwarty. Określa się łączną kwotę planowanych przychodów budżetu gminy w kwocie 2 467 677 zł. Określa się łączną kwotę planowanych rozchodów budżetu gminy w kwocie 793 317 zł. Przychody i rozchody budżetu sklasyfikowane według paragrafów określających źródło przychodów oraz rodzaj rozchodu zestawione zostają w załączniku nr 3. Paragraf 5. W budżecie gminy tworzy się rezerwę ogólną w kwocie 50 tysięcy złotych, w tym na wydatki bieżące w kwocie 20 tysięcy złotych, na wydatki majątkowe w kwocie 30 tysięcy złotych, celowe w kwocie 183 tysiące złotych z przeznaczeniem na realizację zadań własnych z zakresu zarządzania kryzysowego w kwocie 23 tysiące złotych, na odbudowę dróg gminnych i utwardzenie wąwozów w kwocie 160 tysięcy złotych. Paragraf 6. Zestawienie planowanych kwot dotacji udzielanych z budżetu gminy określa załącznik nr 4. Paragraf 7. Określa się wydatki na zadania inwestycyjne zgodnie z załącznikiem nr 5.
Wydatki na programy finansowane z udziałem środków pochodzących z budżetu Unii Europejskiej zgodnie z załącznikiem nr 6. Paragraf 8. Określa się plan dochodu rachunku dochodów jednostek budżetowych prowadzących działalność określoną w ustawie o systemie oświaty w łącznej kwocie 110 tysięcy złotych oraz wydatków nimi finansowanych w łącznej kwocie 110 tysięcy złotych zgodnie z załącznikiem nr 7. Paragraf 9. Limit zobowiązań z tytułu zaciąganych kredytów i pożyczek oraz emitowanych papierów wartościowych nie może przekroczyć kwoty 2 487 677 zł. Paragraf 10. Wyodrębnia się w budżecie gminy środki stanowiące fundusz sołecki w podziale na sołectwa w łącznej kwocie 170 093 zł, zgodnie z załącznikiem nr 8. Paragraf 11. Upoważnia się wójta gminy do zaciągania kredytów i pożyczek oraz emitowania papierów wartościowych na pokrycie występującego w ciągu roku przejściowego deficytu budżetu gminy, których maksymalną wysokość ustala się w kwocie 500 tysięcy złotych. Upoważnia się wójta gminy do zaciągania kredytów i pożyczek oraz emitowania papierów wartościowych w wysokości określonej w załączniku nr 3. Paragraf 12. Upoważnia się wójta do dokonywania zmian w planie wydatków w ramach działu klasyfikacji budżetowej. Upoważnia się wójta do przekazywania uprawnień do dokonywania przeniesień planowanych wydatków w ramach działu klasyfikacji budżetowej innym jednostkom organizacyjnym gminy z wyjątkiem zwiększeń i zmniejszeń wynagrodzeń osobowych i bezosobowych, dochodów od wynagrodzeń i wydatków majątkowych. Paragraf 13. Upoważnia się wójta do lokowania wolnych środków budżetowych na rachunkach bankowych w innych bankach niż bank prowadzący obsługę budżetu gminy. Paragraf 14. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy. Paragraf 15. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Lubelskiego. Przewodniczący Rady Gminy.
Dziękuję bardzo. Czy są uwagi do przedłożonego projektu uchwały? Kto jest za przyjęciem proponowanej uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Uchwała została podjęta. Panie wójcie, do realizacji. Ogłaszam, Pani Danuto, ile? 20 minut.
Chyba się zamienili miejscami, panie Stanisławie.